Chcę tutaj nie chcę unieścić udziału, powiedzmy, w prawdziwie. Zagroż zagrożenia yy, dla Polski, bo pani tutaj doktor powiedziała tam za panu trzech, którzy tam chcieli handlować bronią, tam jednego, tam gdzieś tam i tak dalej. Ale mi zapominamy, że naprawdę byt narodu polskiego i, i jego przyszłość nie jest zagrożona tymi dwoma wydarzeniami. Ona jest zagrożona tym, że ponad 40 tysięcy Oficerów współpracowników Mossadu jest oficjalnie zatrudniony w Polsce. To jest, to jest fakt. Nie ulega wątpliwości. To jest dlatego, że na przykład Fundacja Wolna Syria, która, która, działa i tak dalej, ona zaopatruje w pieniądze podatnika polskiego, zaopatruje w wolnej armii syryjskiej w pieniądze i nie tylko. Także. I trzeba tu zaznaczyć, że Pierwszy, pierwsza osoba z wolnej armii syryjskiej, tak zwanej, to jeszcze było zanim powstało ISIS, to, to jest ta osoba, która zjadła, pokroiła żołnierza syryjskiego i zjadła jego, jego wątroby i serce dosłownie. Trzeba pamiętać, że Polska od kilkunastu lat, i to jest zadanie dla naszych parlamentarzystów, którzy, którzy czują się polskie, czują polskie we w swoim sercu. Od, dwu, od kilkunastu lat wydaje 2500 paszportów dla Żydów mieszkających w Izraelu dla tych, którzy rocznie, dla tych, którzy nigdy nie byli w Polsce. Nie wiadomo na jakiej, na jakiej zasadzie. Terroryści będący ekstremistami wahabickimi są tylko pretekstem do zbrojnej interwencji USA i ich sojuszników we wprowadzeniu nowego porządku jednobiegunowego świata. Już kilka lat temu firmy poszukiwawcze z Norwegii znalazły w Syrii złoża ropy naftowej i gazu, które pozwoliłyby, aby ten kraj osiągnął znaczące miejsce w świecie w eksporcie węglowodoru. Norwegowie znaleźli ponad 14 obszarów bogatych w ropę naftową, w tym cztery największe pola naftowe miały się znajdować w pobliżu nadmorskiego miasta Banias, obok granicy z Libanem. Gdyby doszło do eksploatacji samych tych pól, można by było utrzymać produkcję ropy, utrzymać produkcję naftowej równą kuwejtowej, czyli czterech pól tylko. Kolejne cztery pola potwierdziły teoretycznie rezerwy równe Cyprowi, Libanowi i Izraelowi razem w rzędzie. Tak więc Domaszek teoretycznie powinien być w stanie wyprodukować 6,7 milionów baryłek, 3,7 miliona baryłek ropie dziennie, w sumie tylko dwa razy mniej niż Arabia Saudyjska. Nie jest tajemnicą, że Daesh w istocie zostało otworzone przez USA z pomocą innych państw zachodnich. To jest fikcja, że oni z nimi walczą. To jest brudna geopolityczna gra podobna do tej, w wyniku której powstała organizacja terrorystyczna Al-Kaida. To przecież Amerykanie ją stworzyli w Afganistanie, aby walczyła z Rosjanami. To oni z tymi działaniami wykreowali Osama Bin Laden'a i jego następcy, a później sfingowali zamach na World Trade Center który w rzeczywistości był wewnętrzną robotą Mossadu i Syrii. Uchodźcy syryjscy to jest skutek, a nie przyczyna. Przyczyną jest zagraniczna interwencja spowodowana przepływem obcych najemników z około 82 krajów świata. Ta międzynarodowa zbieranina kierowana jest przez wahabitów mających wsparcie w Arabii Saudyjskiej. Ci terroryści niby islamscy nie mają nic wspólnego z islamem, a państwo saudyjskie powstało przy pomocy służb, brytyjskich, których agent Muhammad ibn Abdel-Lohab zawarł w przymierze z Żydem i mordercą Muhammadem ibn Saudem, którzy na gruzach prawdziwego islamu, zwalczając wszystkie uznane szkoły muzułmańskie, sunnickie, szyickie, sufickie, posądzając ich przy tym o herezję, to co mówiła pani Magdalena dokładnie, zbudowali swoje własne sekczarskie państwo łochawicko saudyjskie którym rządzą do dzisiaj. W naszym kraju w Syrii nie jest prowadzona żadna walka o demokrację, tylko o zachodnie interesy. Chodzi o kontrolę nad ogromnymi złożami ropy i gazu. Chodzi o destabilizację regionu Bliskiego Wschodu i podziału jego państw na mniejsze panstywka, którymi zachodowi będzie łatwo sterować i podporządkowywać je sobie to jest prawdziwe, prawdziwa przyczyna interwencji w Syrii. W święta w muzułmańskich domach świecą się choinki. Wolne od pracy mamy święta zarówno muzułmańskie, jak i chrześcijańskie. W każdej uroczystości religijnej, społecznej, ekonomicznej czy politycznej są obecni przedstawiciele wszystkich społeczności. Syria jest państwem świeckim tolerancyjnym. Syryjczyków nie trzeba uczyć ani tolerancji, ani demokracji. To miasto Aleppo, o którym mówię, było niedawno otoczone przez zbrojone bandy terrorystów. Mieszkańcom brakowało wody i żywności. Pozostała tam moja rodzina, która nie chce opuścić miasta, tak jak i 2 miliony mieszkańców Aleppo. Syria opuszczają ludzie z terenów zajętych przez te bandy, bo tam nie ma już życia. Już na początku tej wojny pierwsza fala takich uchodźców dotarła do Turcji, a wyglądała to tak że do danej miejscowości przy granicy z Turcją, 20 kilometrów, miasto Dżesur-Śuhur, wkraczali uzbrojeni bandyci, bestialsko mordowali ponad 120 urzędników oraz funkcjonariuszy państwowi, np. policjantów, ochroniarzy budynków, publicznych. Grozili mieszkańcom, że w rewanżu wojsko syryjskie zaraz przyjdzie i dokona zemsty na Postawiono autokary, zmuszając mieszkańców do opuszczenia kraju. To było dwa tygodnie po tym, jak Turcja zakończyła budowę miasta namiotowego u siebie do przyjęcia uchodźców. Planowano tą akcję z premedytacją. Turcja do tej pory gra tą kartą uchodźców. Gdy nie bandy, gdyby nie bandy terrorystów, Syryjczycy nie mieliby powodu do emigracji. Około 9 milionów Syryjczyków musiało przenieść się wewnątrz kraju, bo ich domy wskutek wojny zostały zniszczone, a im groziła śmierć. Część, która została zmuszona do opuszczenia kraju i emigracji do Turcji czy Jordanii, miała zablokowane drogi na tereny bezpieczne, znajdujące się pod, kontro, pod kontrolą legalnego rządu. Obecna emigracja Syryjczyków do Europy jest wymuszona. To efekt politycznych gier, także tureckich tęsknot za Imperium Otomanskim. W Syrii krzyżyją się różne, różne interesy wielu państw, USA, Arabii Saudyjskiej, Izraela, Kataru, Turcji i innych. Im więcej zbrojnych, band terrorystycznych oraz zamieszczania się w moim kraju, tym łatwiej będzie zachodowi, zachodnim państwom podejmującym interwencję podzielić nasz kraj na małe panstewka. To, co ludzie słyszą o sytuacji w Syrii, niewiele ma wspólnego z prawdą. Do Polski docierają relacje cenzurowane lub wręcz kłamliwe. Przekazem wiadomości sterują środki sionistyczne, zainteresowane mnożeniem podziałów na Bliskim Wschodzie. I nie jest na rękę gospodarczy rozwój państw arabskich. Dlatego rozpowszechnia się kłamstwa o Syrii. Na przykład mówiło się o użyciu przez zasada broni chemicznej, co nie miało i nie mogło mieć nigdy miejsca i co potwierdziło, potwierdzono w utajnionych raportach Komisji ONZ, bo zostały utajnione później, jak stwierdzono, i niezależnych ekspertów. Stwierdzono również, że trzeba chronić rzekomo prześladowanych syryjskich chrześcijan. To manipulacja. Przecież tam są wszyscy Syryjczycy prześladowani przez to tak zwane państwo islamskie. Moi przedmówcy o tym mówili, że to ten wahabizm atakuje wszystkich, czyli którzy, którzy, których uznaje za, za już heretyków właściwie, to pani doktor tam użyła to słowo. Przecież tam są wszyscy Syryjczycy prześladowani przez to państwo islamskie i przez ponad 300 obcych organizacji terrorystycznych, które operują na terenie Syrii. Państwo syryjskie, obcych. panstwo syryjskie nikogo nie prześladuje. Ci, co są zmuszeni do ucieczki, uciekają nie przed syryjskimi władzami, ale przed bandami wahabickich terrorystów. I to na terenie pozostające pod kontrolą legalnego rządu, oczywiście ci, którzy mogą. Nie ma znaczenia, w co uciekający uchodźcy wierzą albo nie wierzą. Każdemu, kto nie popiera terrorystów na terenach przez nich zajętych, grozi okrutna śmierć. Do Europy głównie z Niemiec trafiają, trafia mnóstwo udających Syryjczyków, osób z, którymi, z innych krajów na fałszywych paszportach syryjskich, też o tym powiedziano, wystawionych przez Turcję. Są to obywatele Turcji, Libanu, Egiptu, Afganistanu, Czeczenii, Jordanii, Libii, a nawet Somalii. Dla nich wojna w Syrii jest pretekstem do emigracji ekonomicznej, przepustka do lepszego życia. Tworzy się za tym coraz większy chaos. Oni dostali też instrukcje od pana Sorosza w języku angielskim, arabskim, do którego kraju się zgłosić, jakie na jakie przywileje tam w każdym danym kraju europejskim można, można liczyć. Pan Sorosz właśnie to finansował. Nagle 100 tysięcy emigrantów znalazło się w morzu, w pontoni się znalazły, żeby mogli tam emigrować do, do, tej, do, do Europy, nie tylko z Turcji oczywiście, ale z Północnej Afryki i tak dalej. I nie jest tajemnicą, że wielu z tych osób podszywających się pod Syrycików dostała nową tożsamość od swoich organizacji w ramach uznania i jako premia za swoją działalność terrorystyczną. Wielu z nich zapewne musiało się podpisać, popisać wyrżnięciem Syryjczyków i obcinaniem ich głów, zanim zostali oddelegowani do Europy w celu wykonania konkretnej misji. Jest ponad 10 tysięcy, pani doktor, ponad 10 tysięcy jest y, takich właśnie, o których pani tutaj mówiła, także to jest, to jest ewidencjonowane. Świat także obiegło zdjęcie oryginalnego paszportu i syryjskiego dowodu osobistego ze zdjęciem obecnego premiera Holandii. Oczywiście pod innymi danymi personalnymi. To kosztowało jednego z redaktorów holenderskich 40 godzin czekania i tylko 825 dolarów amerykańskich. Brytyjski fotoreporter Jaron Orlmans, który przez tydzień był przetrzymywany przez rebeliantów, twierdzi, że wśród opozycjonistów było dużo ochotników z regionów takich jak Pakistan, Bangladesz i Czeczenię. Dodał, że żaden z przetrzymujących mu go-bojowników nie był Syryjczykiem, a połowa z nich znała angielski. Rosja wie, że błędem było pozwolenie na to, aby Amerykanie zdestabilizowali Irak, podejmując interwencję zbrojną pod fałszywym pretekstem posiadania broni chemicznej przez Saddama Husseina. Dzisiaj wiadomo, że przykazywany przez Colin Powella, ówczesnego sekretarza stanu stanu, stanu USA ONZ na fotografiach lotniczych rzekomo kontenery z bronią chemiczną, to były zwykłe kuchnie wolowe wojsk irackich. Co później wyjaśnił prezydentowi Kwaśniewskiemu, że to była fałszywka i co nas kosztowała niezłym udziałem w interwencji w Iraku i kilkudziesięciu poległych polskich żołnierzy i setki milionów dolarów. Nie mówiąc o tych, co straciliśmy na współpracy z Irakiem. Wszystkie amerykańskie interwencje kończą się chaosem oraz pojawieniem się uzbrojonych band. W moim kraju na, terenie, na terenach zajętych przez terrorystów trwa grabież fabryk wywożonych w całości za granicą. Terroryści wahabicci finansują m.in. Syryjską, syryjską ropę kradzioną z zajętych terenów. Także przez sprzedaż zagrabionych dzieł sztuki Zachód twierdzi, że zwłaszcza zwalcza ISIS. To dlatego kupuje od nich kradzioną ropę i dzieła sztuki. Przecież to jest jasne finansowanie terroryzmu. Amerykanie chcą ich rękami obalić legalną władzę w Syrii, bo już nie mogą posłużyć się taką manipulacją, jawną i bazę. jak w Iraku. Syria staje się świadectwem kompromitacji Zachodu, polityki zachodniej, skutek której cierpią zwykli ludzie. Zachodnia, zachodnia mentalność, jaka przejawia się w Libii i w Syrii, jest naprawdę nieludzka, psychopatyczna i ucieleśnia najniższe, najpodlejsze aspekty ludzkiej natury. Jak długoświatowi przywódcy będą wciąż podporządkowywać się woli politycznych psychopatów, ludzkość nie osiągnie pokoju na świecie. Ufamy, że więcej ludzi zacznie mówić językiem prawdy, Postępować zgodnie ze swoimi silnymi przekonaniami i nie będzie kierować się strachem i ignorancją. Mam i nadzieję, że w ten sposób każdy z nas zdoła przyczynić się do stworzenia prawdziwej wielobiegunowego świata, wolnego od destrukcyjnego wpływu <tryk> psychopatów i fanatyków oraz tworzonych przez nich niszczących struktur politycznych uniemożliwiających utrzymanie pokoju. Konwencja z 1930 roku, 1933 roku obowiązuje do dzisiaj, została potwierdzona w 1974 roku, jest nadal aktualna, a w trzetym, drugim, trzecim artykule zawiera definicję wojny, z czego wynika, że udział jakichkolwiek wojsk w Syrii czy w Iraku może być, między innymi, może być możliwy tylko wtedy, jeśli to poproszą o to legalne władze Syrii i Iraku. Każdy w każdym innym razie, choć ten udział może być symboliczny, tak jak Polska planuje, stanowi to niezgodnie z prawem międzynarodowym wypowiedzenie wojny. Pokój, pokoju nie osiągniemy, nie osiągnie się przemocy i bronią. Każda wojna jest porażką ludzkości. Tak zwani neokonserwatyści amerykańscy i ich poplecznicy chcą doprowadzić do zderzenia cywilizacji łacińskiej z islamem do fizycznego zderzenia cywilizacji religijnych, a czyni się to z obozu globalistów, nie mających nic wspólnego ani z chrześcijaństwem, ani z cywilizacją łacińską. To Izrael i Turcja oraz Stany Zjednoczone mają interes w Syrii, Iraku, Jemenie i, i Libii. Każdy przecież wie, że chodzi o ropę i okupację Palestyny przez twórcy sionistyczny, w którą jest zaangażowana Ameryka po stronie hazarskich sionistów. Rzeczypospolita Polska działając na rzecz pokoju w Syrii powinna dążyć do zdjęcia restrykcji gospodarczych i handlowych nałożonych bezprawnie na Syrię, które uderzają przede wszystkim w zwykłych Syryjczyków. Powinniśmy przewrócić naszej ambasadzie w Damaszku dawną świetność, o tym powiedział pan Wydnicki niedawno. Należy powołać bilateralną polsko-syryjską grupę w Sejmie, odnowić tą. Bo nie ma tej grupy, nie wiem, nie znalazła się w Nowym Sejmie, która zajęłaby się przywróceniem poprawnych relacji z Syrią. Powinniśmy i mamy szansę przyjąć rolę niezależnego arbitra i mediatora między legalną władzą Syrii a opozycją narodową, póki jesteśmy jednym z niewielu krajów mających ich poważanie i szacunek. Wiem, że do rządu polskiego zwrócili się Oto niektóre wychowania opozycji narodowej. I ja to popieram. Polska nie jest agresorem, mimo że zdarzały się nieprzemyślane decyzje polityczne kierowane instrukcjami z Zachodu do naszych sprzedajnych polityków, jak chociażby przesłanie naszych wojsk do Afganistanu czy Iraku ze szkodą dla naszych interesów w tym kraju. Żadna wojna nie jest naszą wojną. Chyba że wojną przeciwko terroryzmowi. i v imię pokoju. Dziękuję bardzo.